Jan Polkowski, Cantus. Sezony. Przeźroczyste, słodko-słone od młodej krwi, trwające bez końca zimy i rozświetlone, oszałamiające czerwcowe wieczory, zapach posypanych makiem bułek z piekarni na Kocmyrzowskiej, anielska polichromia głosu dochodzącego zza ściany dziecinnego pokoju, dzień po dniu lekko obracające się planety losu. Najgłębiej tkwi milczenie. Teraz wiem, że zamykała w nim ból, ta niepokojąco obca cisza, zielone, skośne oczy i kości policzkowe ginące w zaokrąglającej się latami twarzy, mogły być echem surowych stepów wędrujących przez jej krew i płaskie, nieodgadnione twarze tatarskich jeńców osiedlonych na podgrodziu Częstochowy w czternastym wieku. Jej układające się w loki brązowe włosy wyprostowały się, gdy zaczęła siwieć i gdy ja dorosłem. W szkolnych zeszytach zapisywała dziesiątki cytatów, jakby chciała odgrodzić się od zdrady pospolitości, utworzyć wokół siebie welon utkany ze skrawków mapy obiecanej podróży. Czy szukała w tych słowach siebie innej, prawdziwszej? Czy przeciwnie, zanurzona bez reszty w sobie, smakowała siłę zadziwiającej urody ludzkich pragnień? Czy w tych zeszytach w kratkę pełnych słów zapisanych równym, zdecydowanym pismem zamknięte było niewysłowione niespełnienie? W końcu lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku swoim synom i mężowi powiedziała z uśmiechem, którego ślad szybko zginął, o swoim podziwie dla dwóch obcych mężczyzn, Karola Wojtyły i Andrzeja Łapickiego.
Nie byłem już dzieckiem. Nie rozumiałem. Matka Boska Częstochowska spędzała z nią młode lata pod Jasną Górą. Była najprawdopodobniej jej stryjenką lub obok babci Broń, ukochaną ciotką. Bieda. Umierający na raka ojciec, wojna i niemiecka okupacja. Wreszcie przesypujące się przez spierzchnięte dłonie dziesiątki lat znieczulającego upokorzenia, którym imperium o nazwie niewartej zapamiętania sowicie raczyło podbitych. Dojrzał czas i planety niezauważalnie otarły się o marność rzeczy. Patrzę na należące do niej drobne przedmioty, skrupulatnie opisane odręcznymi uwagami, medalik, korale, broszka, książeczka Tomasza z Kempis. Czy to jej czułość i oddanie zrodziły we mnie niecierpliwość i nieustępliwą dumę? Mówić i być rozumianym. Przecież rozmawiam już tylko z tobą, mamo. Co mogę opowiedzieć o świecie, jeśli nie gram nawet najmniejszej roli w twoich dziecięcych snach? Nie dzielę twej trzyletniej miłości do plastikowej lalki krakowianki i lęku siedemnastolatki przed przybyłymi na kwaterę krasnoarmiejcami. Nie wpinam ci we włosy białej róży, byś mogła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku powiedzieć tak repatriantowi z uralskich lasów. Wypełniam swój los, choć nie jesteśmy już sobie przeznaczeni.